To nie jest Jewelry Store, tylko to jest Diamond Store, nie?
To jest Diamond, no.
O, Diamond. Ech, wielki ten sklep jak zwykle. Strażnik.
Włączyłeś?
Włączyłem.
Guard over here.
Zawsze jestem przygotowany na wszelką ewentualność.
Okay, let's roll.
Ja mam trzy i pół sekundy więcej tego.
Otwórz.
Idzie. Cywile, za tobą. Nie za tobą, tylko za tamtym. I z drugiej strony też idzie. Idzie, idzie.
Shut up and down on the ground.
Za nami. No kurde, fa... Czemuś mi wlazł we w ten? Ja do niego celuję, a ten mi wchodzi prosto we w... z torbą, kurde, na plecach.
Bo mogę.
Dobrze, że nie włączył alarmu, bo bym wszystko rzucił na ciebie.
Czemu miałbym włączyć alarm?
Nie, jakby włączył alarm, zanim byś zdążył go zabić.
Ja tam dupcy.
Nie dupce, tylko taka prawda. Aha, czyli musiałbym zostać przy kamerach, bo wszyscy poszli za tobą.
No bo ja jestem szefem. <laughs>
Na stole stoi, leży paczka. Babka jest we w tym w ofisie, tym ostatnim.
To dobrze.
W wcześniejszym ofisie jest ten biały safe. Strażnika już naznaczyłem. Dwóch aż. Aż.
Nie wiem, trzeba czekać teraz, aż ta babka wyjdzie.
Widzę was.
Na na na.
Siedzi przy biurku.
Myślę się.
Ile żeście kamer zniszczyli? Bo ja mam tylko dwie kamery. Tą na jednego ofisa i drugą na tego. Na jej ofisa. Tyle żeście kamer zniszczyli.
Nie wiem, ja nie wiem, po co oni zniszczyli tą drugą kamerę. Co to? Ej, ej, Berserk!
Co?
Berserk! Berserk!
Co?
Jak ty zaczął tak napierdalać mocno?
Ja nie. Mamy jakiegoś newba.
Kurwa mać.
Mamy jakiegoś newba.
Nie, bo Berserk u ciebie to on był.
No a jak? Ja przez ścianę przecież ten byłem.
Tak, tylko że on wlazł.
Jak wlazł.
No wlazł tam do ciebie, kurwa, od tyłu przecież. I patrzy na ciebie, jak patrzysz na kamerę.
Dobrze wiedzieć, że to jest możliwe, a że nie naznaczało mi w ogóle.
No jak go miał zaznaczyć, jak on był na zewnątrz?
No nie wiem, że mnie widzi. Może to nie, to mi tak nie ten...
Właśnie było zaznaczone, tylko że ty byłeś na kamerach, więc tego nie widziałeś.
A.
No to niech któryś z tych pryków, kurde, zostanie na miejscu, a nie, że ja muszę sprzątać te śmieci po nich.
Ty.
God, over here.
Mnie ten ziomuś zawsze rozwala. On wygląda jak taka pizdeczka, jak pali tą fajkę.
God. Let's rock and roll. Oh shit, let's play.
Cywil tu idzie chyba.
Jak on zauważył przez ścianę tego strażnika? Niech mi ktoś to wytłumaczy.
Nie wiem.
Naz- Ej, no jak naznacza cywili?
I, I can't hear anything you're saying, but everything's fine.
Co to ma być za bullshit?
Może jakieś perki pododawali znowu.
Naznaczanie cywili? Wątpię. Naznaczanie tych? Tak. Ale naznaczanie cywili? Który został żaden.
Dobra, siedzi na kamerę. Berem.
Długo ci to zajmuje.
No sorry, no. Czemu on mnie nie widzi?
Nothing at all going on.
It's good down here, but I think the thermostat is high.
Idzie baba.
<laughs>
Nie no, skąd? Kto by chciał tutaj masakry?
All right.
Ja na pewno nie.
Są dwie paczki w jednym pokoju. Zaraz obok siebie. Czy tutaj jest ten na <clears throat> na kamerę? Nie, musimy się wrócić do tego. Wracaj.
Ja mam ten...
Ale chodź, to musimy iść do kamer roomu. Czekaj, bo tu strażnik chyba jest.
No.
Was just thinking about my eighth grade
Odpowiadaj.
Odpowiadam.
teacher, actually.
Oh, yes, sir, we're good.
To też było mało profesjonalne, ale już jebać to.
Ale moje pytanie brzmi, od kiedy oni robią sobie takie spacerki? Wcześniej chyba tak nie robili.
Właśnie nie wiem. No nie robili.
Kurde, najpierw w jednym, kurde, ci przechodzą przez ścianę, w drugim ci nagle robią sobie dodatkową ścieżkę, facet, kurde, naznacza tych.
Wow, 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 wow. Idź tam ten, ten! Szyby zniszcz w końcu. Nie tam.
Co szyby zniszcz?
No ten! Kamery.
No co? Wysłów się, kurde!
Kam... Ble, alarm z tych. Kurwa.
Po rusku gadasz, czy jak?
Szyb, no!
Hey.
Gdzie jest ten?
Właśnie nie wiem.
Powinien być na ścianie, a...
Don't make me do... Nobody go anywhere.
Stay down! Be still.
Kto położył drugiego?
Don't move. You fellas up to something. I need you to be still, like garden fucking gnomes. Sit on your hands.
A czemu ta baba cały czas stoi?
Everybody stay down.
No to ją zabij, no.
Ej, ale kto nas... Jak oni naznaczają tych ludzi? Co to... I...
You stay where you are.
Cheaty, cheaty, czuję cheaty.
Na pewno jakiś perk. Jakiś na pewno, na pewno jakiś perk jest.
Od kiedy? No chyba, że obserwator we w tym. A, mam. Dobra, wyłączone.
Gdzie to było?
W, w pokoju tym drugim obok tego ofisa, nie?
We're really not that bad. Just stay still.
Dobra, to teraz możecie zniszczyć szyby, ja idę szybko ten... Yy...
I can sense it. They're up to something.
Safe zacząłem otwierać.
Move. Feel like taking a dump.
I A T M przy okazji wziąć.
And you do it without moving.
Co?
No i bankomat przy okazji otworzyć.
Don't move.
Są dwa z tego co pamiętam. Jeden jest przed Diamond Storem i ten, co,
Rabbit.
Jeden...
ten co ja teraz otwieram.
Face. Stay down. These twats are up to something. I got a bad feeling about these two.
Nobody move.
Got hands
Zbugował mi się znaczek.
Everybody stay down.
keeping a fucking eye on you, lad.
Tutaj się dużo ostatnio jakoś dziwnie rzeczy buguje.
Fucking survive.
Albo któryś...
Znaczy nie, wiesz co, ten, ten znaczek się zawsze bugował. Czasami, znaczy no, zawsze, czasami. Bo cały czas mi pokazuje, że w połowie ktoś mnie widzi.
You fellas up to something.
A ten, no to ta, no to ten to faktycznie, on się dość często jakoś tak buguje, nie wiadomo czemu. Nie wiadomo na jaką.
Cywil.
Somebody's farted. Who the fuck was that? Don't move. That means fucking movement.
Ale ten stary Hoxton klnie jak szewc.
A, dobra. Paczuszek poszukam znowu.
Dobra, można już zanosić te paczki, bo już mamy tyle.
Who said that? Everybody shut up.
Everybody shut up. Prick.
Dodali już postać grywalną do tego starego Hoxtona?
No.
Poważnie?
No ja cały czas gadam jak on. Bo ja sobie go wybrałem jako tego.
A dlatego masz taki śmieszny kucyk.
No.
Ja się zastanawiałem, co to kurwa za kucyk jest? John Wick? Nie, przecież on ma tylko, on ma zwykłe długie włosy. W sumie się kurwa co jest?
No przecież jak żeśmy odblokowali, żeśmy uratowali go, to wtedy dostaje, odblokowujemy tego Hoxtona.
No wtedy tylko maska była.
Nie, cała postać.
Serio?
No.
To się nie kapłem.
No bo on był jako charakter, a nie jako maska.
Przecież maskę też osobno mogłem sobie założyć. <coughs> I zmodyfikować.
No maskę może dostawaliśmy jako ten, jako taki dodateczek, ale ogólnie całą postać starego Hoxtona też dostawaliśmy.
Mhm.
Ogólnie to ja myślałem, że on będzie ogolony, tak jak Wolf, no ale skoro mówisz, że ma kucyka,
No masz taki malutki kucyczek z tyłu. Ale taki, takie maciopki.
to ma ciopki. No to w sumie po tym jak go ogolili na łyso we więzieniu, no to chyba logiczne, że będzie krótki, nie? Ciekawe w ogóle jak będzie wy wyglądać i czy do jakiejś misji dodatkowe będą ze tą babką, co już tak overkill tejzuje wszystkich.
Powinno być. Właśnie, co, że zapominam ten, co zobaczyć ten trailer.
Those are all the bags we need. But you guys know the drill. If you want more, stay and get more.
Stay and get more.
Bankomaty są potwierane?
Jeden chyba został tylko, ten na zewnątrz. Znaczy ten, ten pod, pod...
Tu jest otwarty, tu jest otwarty, no to nie wiem gdzie jeszcze może być.
<coughs> No to więcej nie ma.
Są tylko dwa?
Nie. Um. Trzy, trzy paczki zostały, tak?
No. Teoretycznie trzy. O, znalazłem jedną.
Gdzie?
Zaraz koło ciebie.
Gdzie?
Tu leżała we w tym, w cieniu.
Kurwa. Muszę wytężyć bardziej wzrok. Albo okulary muszę sobie w końcu kupić.
O, we w tym, w kamerumie.
Jeszcze jedno.
dwieście pięć tysięcy. Torby u góry to są ciała, no dobra. Chyba wszystko ogólnie, teoretycznie.
Jest! Znalazłem. Yeah.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Wszystko poza naszolem, tak?
Ktoś otworzył safe ten biały we u babki i nie wziął pieniędzy.
Tu nic nie ma. Dobra, to bierz te pieniądze. Zrzuć mnie, zrzuć mnie tutaj z okna.
Wszystko już jest. Ale nie, to były te, tylko wiesz,
A. To słabo.
podnoszone. dziewiętnaście i pół tysiąca.
Grenade! Grenade!
Grenade.
Close to it. Awesome work, gentlemen.
Dobra.
Czemu tego expa nie da się przewijać? Kurde.
Ale przynajmniej mam, ja mam, dostałem dwie paczki już teraz, te raczej zestawy e, akcesorii do broni. Mam na czerwonego pająka i niebieskiego orła. Takie dziwne połączenie.
Exp w chuj.
Bogactwo expa. Ale i tak teraz idziemy bardziej na masówkę, żeby te akcesoria zebrać i wszystko.
No.
Ominąłem pieniądze i ominąłem maskę. Czy dostanę akcesoria czy kolorki? Akcesoria. Co dostałem?
Face punch kompensator. Chuj, że mam chyba chuj taki już chyba sześć.
<laughs> Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye.
Bye.